Orędzie o stanie Unii Europejskiej. Ursula von der Leyen o migracji, klimacie, wymianie handlowej. Orędzie von der Leyen. Wyzwaniami dla Unia Europejska są pandemia, klimat, migracja i obronność. Zwiększenie tempa szczepień przeciw COVID-19, wzmocnienie gospodarki, lepsza współpraca między krajami unijnymi w sektorze obronności, większe zaangażowanie w walkę ze zmianami klimatu i rozwiązanie problemu nielegalnej migracji to niektóre z głównych wyzwań dla Unia Europejska, o których w orędziu mówiła szefowa KE Ursula von der Leyen. Naszym głównym i najpilniejszym priorytetem jest zwiększenie tempa szczepień na całym świecie. W krajach o niskich dochodach podano mniej niż 1% globalnej liczby dawek szczepionek, a to wyraźnie pokazuje skalę niesprawiedliwości i konieczność jej szybkiego naprawienia, wskazała Ursula von der Leyen. W kontekście walki ze zmianami klimatu nawiązała do pozytywnych doświadczeń Polski i Niemiec. W Niemczech w pierwszej połowie bieżącego roku zarejestrowano więcej samochodów elektrycznych niż z silnikiem diesla. Polska w tym momencie jest największym eksporterem autobusów elektrycznych, wyliczała. Szefowa KE mówiła też o Afganistanie. Stoimy po stronie Afgańczyków, kobiet i dzieci, prokuratorów, dziennikarzy i obrońców praw człowieka. Musimy zrobić wszystko, aby zapobiec realnemu zagrożeniu poważną klęską głodu i katastrofą humanitarną. Zwiększymy ponownie pomoc humanitarną dla Afganistanu o 100 milionów euro, zaznaczyła. Początek środowego przemówienia w Europarlamencie przewodniczącej Komisji Europejskiej zdominowała pandemia. Kiedy stałam tu 12 miesięcy temu, nie wiedziałam kiedy, ani nawet czy, będziemy mieć bezpieczną i skuteczną szczepionkę na COVID-19. Tymczasem, wbrew wszystkim krytycznym głosom, Europa jest dziś w światowej czołówce. Ponad 70% dorosłych w Unia Europejska jest w pełni zaszczepionych. Jako jedyni podzieliliśmy się po połowie z resztą świata szczepionkami, które wyprodukowaliśmy. Mieszkańcom Europy dostarczyliśmy ponad 700 milionów dawek, a kolejne ponad 700 milionów dawek przekazaliśmy ponad 130 krajom w innych częściach świata. Osiągnęliśmy to jako jedyny region na świecie, mówiła von der Leyen. Podkreśliła jednak, że Unia Europejska nie może spocząć na laurach. Naszym głównym i najpilniejszym priorytetem jest zwiększenie tempa szczepień na całym świecie. W krajach o niskich dochodach podano mniej niż 1% globalnej liczby dawek szczepionek, a to wyraźnie pokazuje skalę niesprawiedliwości i konieczność jej szybkiego naprawienia. Jest to jedna z najważniejszych geopolitycznych kwestii naszych czasów, przekonywała. Poinformowała też, że KE przekaże do połowy 2022 roku nową darowiznę 200 milionów dawek biedniejszym krajom świata.
Według von der Leyen KE dostrzega niepokojące różnice w poziomach zaszczepienia w obrębie Unii. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby zapewnić, by ta pandemia nie stała się pandemią niezaszczepionych, zaapelowała. Wskazała też, że KE zaproponuje inwestycje w wysokości 50 miliardów euro do 2027 roku w ochronę zdrowia na terenie wspólnoty. Von der Leyen przekonywała, że reakcja Unia Europejska na sytuację społeczno-gospodarczą Europejczyków wynikłą z pandemii była właściwa. Szybko stworzyliśmy instrument SURE. Pomógł on ponad 31 milionów pracowników i 2,5 milionów firm w całej Europie. Wyciągnęliśmy wnioski z czasów, kiedy byliśmy zbyt podzieleni i zbyt opieszali. Różnica jest ogromna. Poprzednio powrót PKB strefy euro do poziomu sprzed kryzysu trwał 8 lat. Tym razem spodziewamy się, że 19 państw wróci do sytuacji sprzed pandemii już w tym roku, a pozostałe niedługo później. Wzrost w strefie euro był w ostatnim kwartale większy niż w USA i Chinach, zaznaczyła szefowa KE. Przekonywała, że cyfryzacja to wielka szansa dla Unia Europejska, którą jednak bardzo łatwo zaprzepaścić. Wydatki na cyfryzację w ramach Next Generation EU przekroczą nawet poziom 20%. Odzwierciedla to wagę inwestowania w naszą europejską suwerenność technologiczną, mówiła. Poinformowała też o planach przedłożenia nowego unijnego aktu prawnego o mikrochipach. Niemka zapowiedziała także walkę z uchylaniem się od opodatkowania i oszustwami podatkowymi. Zaproponujemy projekt aktu prawnego wymierzonego w fikcyjne firmy i zyski ukrywane za ich pośrednictwem. Dołożymy także wszelkich starań, aby zatwierdzone zostało historyczne globalne porozumienie w sprawie minimalnej stawki podatkowej dla przedsiębiorstw. Płacenie odpowiednich podatków to nie tylko dbanie o finanse publiczne, ale przede wszystkim kwestia zwykłej sprawiedliwości, mówiła. Szefowa KE ogłosiła też program dla tych, których nie obejmuje żaden system, tych, którzy nie pracują, tych, którzy nie uczą się ani nie przygotowują się do zawodu. Tym młodym ludziom zaoferujemy nowy program, program Alma. Alma umożliwi im zdobycie wstępnego doświadczenia zawodowego w innym państwie członkowskim. Oni bowiem również zasługują na to, by przeżyć doświadczenie podobne do programu Erasmus. By zdobyć nowe umiejętności, zawrzeć nowe znajomości i zbudować swoją własną europejską tożsamość, wskazała von der Leyen. Wśród wyzwań wymieniła również walkę ze zmianami klimatu. Zaznaczyła jednak, że Europa niewiele zdziała w pojedynkę. Konferencja COP26 w Glasgow będzie chwilą prawdy dla społeczności globalnej. Główne gospodarki, od USA po Japonię, wyznaczyły sobie ambitne cele osiągnięcia neutralności klimatycznej do 2050 roku lub wkrótce po tym roku.
Należy teraz przygotować na konferencję w Glasgow konkretne plany dotyczące realizacji tych celów, a to dlatego, że obecne zobowiązania na 2030 rok nie pozwolą utrzymać globalnego ocieplenia na poziomie 1,5 stopnia Celsjusza. Każdy kraj ponosi odpowiedzialność, wskazała. Powiadomiła też o dodatkowych 4 miliardów euro Unia Europejska na finansowanie działań związanych z klimatem do 2027 roku. Oczekujemy jednak, że Stany Zjednoczone i nasi partnerzy również wzmocnią swoje zaangażowanie, zaapelowała szefowa KE. W kontekście walki ze zmianami klimatu nawiązała do pozytywnych doświadczeń Polski i Niemiec. W Niemczech w pierwszej połowie bieżącego roku zarejestrowano więcej samochodów elektrycznych niż z silnikiem diesla. Polska w tym momencie jest największym eksporterem autobusów elektrycznych, wyliczała von der Leyen. Szefowa KE mówiła też o Afganistanie. Stoimy po stronie Afgańczyków. Kobiet i dzieci, prokuratorów, dziennikarzy i obrońców praw człowieka. Myślę w szczególności o kobietach sędziach, które obecnie ukrywają się przed mężczyznami, na których wydały wyroki więzienia. Zostały one narażone na ryzyko z powodu swojego zaangażowania na rzecz sprawiedliwości i praworządności. Musimy zrobić wszystko, aby zapobiec realnemu zagrożeniu poważną klęską głodu i katastrofą humanitarną. Wypełnimy nasze zobowiązanie. Zwiększymy ponownie pomoc humanitarną dla Afganistanu o 100 milionów euro, powiedziała. Dodała, że kwota ta będzie stanowić część nowego, szerszego pakietu wsparcia dla Afganistanu, który KE przedstawi w najbliższych tygodniach. Wśród wyzwań dla Unia Europejska von der Leyen wymieniła też obronność. Wskazała na współpracę z sekretarzem generalnym Sojuszu Północnoatlantyckiego Jensem Stoltenbergiem nad nową wspólną deklaracją Unia Europejska-NATO, która zostanie przedstawiona przed końcem roku. Podkreślała, że charakter zagrożeń, przed którymi stoi Unia Europejska, szybko się zmienia, od ataków hybrydowych lub cybernetycznych do coraz szybszego wyścigu zbrojeń w kosmosie. Wskazywała na potrzebę budowy Europejskiej Unii Obrony. W ostatnich tygodniach wiele dyskutowano na temat sił ekspedycyjnych. Jakiego rodzaju i jak licznych sił potrzebujemy, grup bojowych czy unijnych służb pierwszego reagowania. Stanowi to bez wątpienia element debaty i wierzę, że będzie to częścią rozwiązania, zaznaczyła. Wskazywała też na potrzebę stworzenia europejskiej polityki cyberobrony, w tym prawodawstwa dotyczącego cyberbezpieczeństwa. Zapowiedział zwołanie podczas prezydencji francuskiej w pierwszej połowie 2022 roku wraz z prezydentem Emmanuelem Macronem szczytu w Toulouse poświęconego europejskiej obronie.
Odnosząc się do sytuacji na wschodniej granicy Polski i Unia Europejska, szefowa KE podkreśliła, że wspólnota będzie dalej stała razem z Litwą, Łotwą i Polską wobec działań reżimu Aleksandra Łukaszenki. Powiedziała, że jest to atak hybrydowy, który ma zdestabilizować Europę. Wskazywała, że białoruski reżim wypycha ludzi ku granicy z Unią Europejską. Tego nie można tolerować. Szybka reakcja Europy pokazuje, że będziemy współpracować z Litwą, Polską i Łotwą. To jest atak hybrydowy, żeby zdestabilizować Europę, zapewniła, wskazując jednocześnie na potrzebę wypracowania wspólnych unijnych rozwiązań dotyczących migracji i azylu. Szefowa KE mówiła też o praworządności. Oświadczyła, że gwarancją unijnych wartości jest porządek prawny i wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska. Wyroki te są wiążące. I dbamy o to, by były wykonywane. W każdym państwie członkowskim Unii. Ochrona praworządności to nie tylko szlachetny cel, ale także ciężka praca i nieustające dążenie do poprawy, wskazała. Mimo to w niektórych państwach członkowskich obserwuje się niepokojące zmiany. I tutaj jedna ważna rzecz, na początku zawsze jest dialog. Ale też nie jest on celem samym w sobie, musi dawać efekty. Dlatego też działamy dwutorowo, prowadząc dialog i zdecydowane działania. Przykładem mogą być działania podjęte w zeszłym tygodniu. I nadal będziemy tak postępować. Prawo do niezawisłego sądownictwa, prawo do równości przed prawem, każdy, w całej Europie, musi mieć możliwość powoływania się na te prawa, niezależnie od tego, czy należy do większości czy do mniejszości, dodała. Von der Leyen zapowiedziała też, że KE będzie chronić unijny budżet. Musimy dbać o to, by każde euro i każdy cent były wydawane zgodnie z ich przeznaczeniem i zgodnie z zasadami praworządności. Inwestycje, które mają zapewnić naszym dzieciom lepszą przyszłość, nie mogą być wykorzystywane do niecnych celów. Korupcja to nie tylko okradanie podatników. Korupcja odstrasza inwestorów. Prowadzi do tego, że za duże pieniądze można kupić duże korzyści, podważając w ten sposób zasady demokracji. Aby chronić nasz budżet, będziemy przy pomocy wszelkich dostępnych nam środków śledzić wszystkie przypadki nadużyć, oświadczyła szefowa KE. Odniosła się też do występującego w niektórych regionach świata zjawiska pracy przymusowej. Światowy handel jest dobry i niezbędny. Nie może to się jednak odbywać kosztem ludzi, ich godności i wolności. Dziś około 25 milionów osób na całym świecie jest zmuszanych do pracy. Nie możemy zgodzić się na to, że ci ludzie wykonują produkty, które są później udostępniane w sklepach w Europie. Są to ludzie skazani na pracę przymusową. Prawa człowieka nie są na sprzedaż, zadeklarowała von der Leyen.
Zapowiedziała też, że do końca roku KE zaproponuje nowe prawo o zwalczaniu przemocy wobec kobiet oraz nowe prawo dotyczące wolności mediów.